Siemanko ziomeczki, witajcie w kolejnym chyba szóstym odcinku na tym kanale. Dzisiaj e, powrót i zarazem rozpoczęcie nowej serii. Serii, czy może paru odcinków, nie wiem. Bo w dzisiejszym odcinku będziemy się uczyć grać na telefonie. Jak zapewne wiecie, w pi- pierwszym, drugim, trzecim odcinku grałem na konsoli, więc na telefonie całkiem w ogóle nie wiem, jak się gra. Może dwa, trzy mecze zrobiłem kiedyś na telefonie, ale i tak, i tak słabo mi szło. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. No to bez zbędnego przedłużania zapraszam was na Discorda, który będzie link w opisie. Eee, można mnie dodać do znajomych, ja z chęcią przyjmę. No i po prostu subskrypcja z dzwonem i łapka w górę. Więc zaczynajmy. A tu są emotki. Dobra. <laughs> Dobra, mam rozumieć, że tu są po prostu... A, dobra. Zakładki. Jedyne to, co zrobiłem na telefonie, to pozmieniałem coś w ustawieniach, nie wiem. E, tryb probudowniczy chyba ustawiłem. Dobra, gałką się ruszam. Kucanie. Skok. Tu mam rozumieć, że jest budowanko. Tu jest kilo. Tu jest zaznaczenie. Tu mapa. Dobra, co to robi? To nic. To drugie? O, dobra, dzie- podziękowałem kierowcy. A tu się wylatuje, dobra. Tak bywają początki grania na nowym urządzeniu. Dobra, normalnie latam gałką. Co to, plecak? A, dobra, ekwipunek. Czekaj, czekaj. Skąd ja mam drewno? Aha. Tym się niszczy. Dobra, tutaj nie, moż-, nie, nie umiem zrobić tak, żeby podczas zniszczenia kucać. Czy jakoś tak. To dobra, trzeba wziąć jakąś brońkę na szybko.
A jak coś, to przepraszam, jeśli czasami będzie głos słychać ciszej albo w ogóle, bo na telefonie mam mikrofony tak w, w dwóch częściach zrobione i tak moja ręka trochę je zasłania, jakby tak można powiedzieć. O, bliziutko strefa. Znając życie, to nie będzie początkowych mm, botów, czy jakichś ułatwionych meczy, bo na tym koncie grałem na konsoli bardzo dużo. Dobra, nie wiem, czy bardzo dużo to jest od siódmego sezonu, ale na pewno nie jakieś dwa mecze. Dobra, tu był typo. Traf go. Jest. Pierwszy frag. Kto to pruje do mnie? Jakaś ściana. Drugi frag. Całkiem dobrze mi idzie. Co? O, cel- wycelowałem. O nie, dobra. Dwa fragi były. Nie tak źle poszło. Gdyby jeszcze jedna pompa wszedła, weszła. Dobra, w gotowości. Bo jak to inaczej? Pistoletoro. Ważne, że dwa fragi już na pierwszy mecz były. Dobra. Widzę, że tutaj jest przeładowanie. Teraz gdzie są emotki? Czy to są te dwa... Yy, dwie chmurki do góry? W prawym górnym rogu? Bo innego przycisku nie ma. Dobra, ta. A dobra. A ta? O, emotki.
O. Tym podziękować można? Nie. Tym się dziękuję. Wcześniej podziękowałem. A może podziękowało już. To to wywaliło mnie z mecza? Niemożliwe. Przecież wszystko dobrze szło. Wszystko było git malina. Aha. Tak to jest, kiedy ma się słabego neta. Aby teraz zadziałało. Bo jeśli znowu coś się zbuguje, zepsuje. Dobra, dobra. Przyciski. <laughs> Dziwnie to wygląda. Ekran wczytywania taki podstawowy, a tutaj przyciski już się pojawiają. Tym. Dobra, ten przycisk. Aha. Czemu ten przycisk to robi? No, podziękowałem. Widziałem przez chwilę pomarańczowy napis. To wolę wylecieć wcześniej, niż zaraz mnie wywali. Jeszcze, jeszcze powinny być lagi, bo nie wszystko się aż tak całkiem zainstalowało, chyba, nie wiem. Na konsoli to było zainstaluj i chyba w dziewięćdziesięciu procentach już można było grać w to, nie wiem. Apreski. Jest tu skrzynka? Nie ma. Granat. I jak to się otwiera? Jest tu gdzieś broń? Nie, typo, typo, typo. Dobra, typie, chodź tu. O nie. Za mały czas reakcji.
Jak się nie udało, muszę zająć co najmniej trzecie miejsce. Chyba że to przekroczy jakieś dwadzieścia minut, to zrezygnujemy i zrobimy drugą część, te-, część tego odcinka. A może i będzie trzy, będą trzy części, nie wiadomo. Na pewno wiem, że parę odcinków na telefonie tam spróbuję zrobić. Nie wiem, czy to będą odcinki regularnie, w sensie cały czas teraz z telefonu, czy telefon i te konsola, telefon, konsola, czy jakieś takie różne inne. O. I teraz jak będę miał broń, użyję kilofa. A nie, to jest strzelanie normalne. Dobra, podziękowało. Nie wiem, czemu ja tak lecę bardzo wcześnie. W platformie ani śladu. Może trochę fortyli zostało. Co to jest? O, wylewa się, czyli trochę śladu zostało jednak po platformie, bo z niej się też na początku wylewało. X D. Dobra, lecimy na jakiś... Nie, chyba nie polecimy na żaden budynek w śrubowanych, bo dużo typów, a ja chcę dotrwać jak najdłużej się da. Teraz najgorzej będzie, jak w strefie umrę. To to? O, robaczki. Jest jeszcze coś tu do zebrania? Dobra, lecimy tutaj. Yy, a, tak się przenosi. Jak wejdę w ekwipunek, to też się da. Też się da. Nie wiem, czemu to w ekwipunku zrobili. Może dla osób, które się przyzwyczaiły. Bo im się nudzi, nie wiem. Mi tam chyba tu w menu normalnie będzie potrzebne. Jak te beczki śmiesznie wyglądają. No, widzę skrzyneczkę. I słyszę. Daj to.
Co tam, że z lunetą i tak raczej nie będę celować, skoro wspomaganie mam. Przesuń się. Dobra, jeszcze dwie beczki. Dobra, dobra, już nic nie mówiłem. Zero beczek potrzebne, nie. A nie, tam jest wejście, dobra. Ktoś strzela? Nie. Nie będzie beczek darmowych. O, pojemniczek. Dobra, jakie są szybkie wyzwania? Przebierz się, metal i drewno. Dobra, zbieram drewno. Dużo drewna. Okej, zaraz kolejny. Co to doliczyło podwójnie? Hech. X D. O, mam drewniane malowanie. Chyba lepsze będzie niż to zielone. A, dobra, tego nie sprawdzę. O kurde. Lepiej chyba iść już. Którym się zbiera to? Dobra. O! Szybki wyrzut taktyczny. Dobra. Jeśli tu ktoś jest, to będzie naprawdę niespodzianka. Aha, nie lutowali. Traf. Nie ty. Tylko tyle powiem, że ja zaraz zginę. Przeczuwam, że zginę zaraz. Czy to coś będzie namierzać? Dobra, czy jeden został? Czy to jest kombat? Mogę złapać? A, zhakowałem.
Please? No nic ciekawego. Co, co tu będzie? Nie mów. Co wy robicie? Nie. A nie, ja zadanie zrobiłem, dobra. Jest jeszcze jakiś robocik? Dobra, zaraz będzie ucieczka taktyczna. Dobra, famasik. Z chęcią przyjmę. Zamiast lunety, lunetowca wezmę to. Ten coś tam tonego tarka. Instruction. Instruction. Nie mów. Groot? Jest Groot. Nie, nie ma, nie ma zamiast tego. Dobra, tu się przeładowuje. Dobra, lecimy. Akurat wiedziałem, że to atakiem się zaatakuje. Znaczy użyję, bo na konsoli pod, uż, pod atakiem właśnie tak jest. Chyba nie będę zwlekać z przeładowywaniem. Bo strefa mnie goni. Pomocy! A przecież ja mam tego Groota. To burza mi nie straszna. Toż to ja się leczę. Mieć pięć Grootów takich. Jeszcze twój sojusznik będzie miał Grooty. No i naprawdę wypas full. Hech. O, o! Nawet lama się trafiła. Otwieram, bo expik. Dobra. Nie, tam była skrzynka.
Tylko dwie bronie do życia wystarczą. Jedna amunicja. Jedna amunicja, co ja mówię. Giń. Dobra, lecimy. Nie zwlekajmy. Co mam umrzeć? Czy to była lama? A t- tak się używa. K G W. Pogersik, bo już jesteśmy w strefie. Jest. Pierwszy frag w tym meczu. Pierwszy, pierwszy, dobra. Chłop mi zadał dużo. Ma, miał jakieś coś ciekawego? Miał ile małych potek? Sześć. No to chłop był bogaty. Dwadzieścia dwie osoby. Dobra, ja wolę do strefy. O, jeden amun- jedna amunicja znowu została. Da się tu jakoś wolniej iść? Jest jakiś na to przycisk, czy jak? O, auta. Nie, ja, ja się nie cisnę do strefy. Czy do burzy. Coś przeczuwam, że tu typo. Jest bodaszek. Aha. To złe przeczucie miałem. O, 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 o.
O nie! Maserati! Gin! Gin grzesznik. Nie. Dobra, siedemnaście minut, o nie. No to to byłoby na tyle. Na pewno wyjdzie z tego druga część. Trzeciej tam zobaczymy. My się widzimy w kolejnym odcinku, który najpóźniej za tydzień będzie. Może jutro, nie wiem. Zobaczę, kiedy będzie czas. To ja się z nami żegnam. Do zobaczenia.